Oto człowiek. Nie, to strzęp człowieka. Niech się wasze sumienie żałobą powleka, jeśli na ten widok nie drgnie wam powieka. Łza nie spłynie. Ty patrzysz, ludu, a czy drżysz? Pytam, dlaczego ludu sobie drwisz? Ten człowiek jest niewinny. Mówię ludu, zatem słysz, niewinny. Pytam, co mam z nim zrobić? Czyś ty jest Syn Boży? Milczysz. Mów. Czyż cię męka nie dość trwoży? Mam władzę cię uwolnić lub skazać na tortury.
Nie miałbyś żadnej władzy, gdybyś jej nie dostał z góry. Dlatego więcej winien jest ten, co mnie wydał.
A toś mi niepokoju przyda. Słuchajcie, Żydzi, czemu chcecie zabić tego Żyda, jeśli on jest waszym królem obwołany?
Prokuratorze, widzisz, on za króla żydowskiego się uważa, a my nie znamy innego króla prócz cesarza.
Na krzyżuje. Już ktoś się postara, by się rozeszło, że jesteś wrogiem Cezara.
Patrz, jaki bezczelny. Wam od wielkiej polityki wara.
My mamy długie ręce. Nasi bracia w Rzymie potrafią szepnąć cesarzowi twoje imię.
Co za bezczelność. Ale jeśli wam zależy.
Zależy.
Ach, jeżeli tak, to wydam go męce. Lecz ja tej krwi nie winię. Ja umywam ręce. Wy za to uważajcie, bo ja was nie straszę, lecz przestrzegam.
Krew jego spadnie dziś na głowę waszą.
Krew jego na nas i na syny nasze!
Umywam ręce. Nie jestem winien śmierci tego sprawiedliwego.
Jakiego sprawiedliwego? To
Ach, mój małżonku, dlaczego? Dlaczego przecież zakazałeś mnie, że go ocalisz?
Cicho, najdroższa, cicho. Niesłusznie się żalisz. Ja przede wszystkim miałem nasz spokój na celu. Patrz, to jest obcy człowiek. To Żyd. Jeden z wielu.
Bierz ten krzyż.
Bo PiS będzie w robocie. I wy, obaj w wodzie. Dziś pospołu umrzecie. A ty, centurionie, idź na plac i przetłumacz tej durnej gawiedzi, niech na drodze się co nieco rozrzedzi. Pokażę bić. Ruszamy! Zrobić przejście.
Być ich nóże, bicze, mężny centurionie.
I Jezusa nie żałuj, niechaj zazna bólu.
Dobrze ci tak teraz, o wszechmocny królu?
Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję, że błagam Ciebie tylko o to. Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Panie, Ty wiesz, że kocham Ciebie.
No, ruszaj Jezu! Ruszaj! Skąd ta słabość wielka? Synowi Boga chyba nie ciąży jedna belka. No Jezus, tyś się 33 lat marnotrawił, ale przyszedł czas, żebyś nas troszkę zabawił.
A wiedziałam, wiedziałam. Przecież wszystko to wiedziałam. I w sercu wszystko to zachowywałam, że to się stanie.
Którego depczą podłość ludu I wzgarda oddana.
Ja wiem, że tak być musi, że wola Boża i Twoja jest taka, ale i tak wraz z Tobą płaczę tu krwawymi łzami.
Błogosławiona jesteś między niewiastami.
Niewysłowiona, łaskami dana, objawi światu oblicze Pana. Na wszak ognisty nas w obłoku, nie mogła ludzkość obrócić wzroku.
Dalej, człowiecze, dalej, człowiecze, dalej za Bogiem, dalej wzwyż. Krew Jezusowa, śmierć Jezusowa, ciało Jezusowy krzyż.
Panem Jezus innych uzdrawiał, niech teraz siebie uzdrowi!
Patrzcie go! To łobak kolana rozkrwawił!
Dobrze mu tak! Nie będzie głodnych kazań prawi!
O Jezu, Panie, Mistrzu, jaka żałość wszędzie! O Jezu, Panie, Mistrzu, co z Tobą będzie?
Jezu, Jezu, zmiłowania. Tyś mnie, Jezu, wybawił od kamienowania. Tyś mnie, Jezu, wyzwolił z więzów opętania. Tyś mi oczy otworzył, otworzył sumienie. Tyś mi, Jezu, Jezu, ukazał zbawienie. Jezu mój, Jezu mój, wszystko nadaremno.
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale płaczcie, powiadam córki, płaczcie z żalem nad Izraelem, płaczcie i nad Jeruzalem, płaczcie nad całym światem, gdyż szatan, morderca, triumfuje nad światem, bo dziś Bóg jest niemy.
O Jezu, ratuj mi, Mistrzu, ratuj, bo giniemy.
Płaczcie, ja wam mówię, kurę serca. Płaczcie, Nie lękajcie się, ja jestem z wami.
O Jezu, Mistrzu, Panie, zmiłuj się nad nami.
O Jezu, Jezu, wiekuista strata. Jezu, Jezu,
Płaczcie o miłosierdzie dla świata. Płaczcie o miłosierdzie dla świata. Płaczcie o miłosierdzie dla świata.
Odejdźcie stąd niewiasty. To nie czas na żadne zbiegowiska.
Chodźcie tu, on już nie groźny, można go poszturkać z bliska. Dobrze to tak. Płotek kawałków nie będzie nam wciskał.
Ruszamy dalej, w drogę.
Przybić skazanych. Najpierw tego tu Dyzmasa. Za morderstwa, rabunki, atak na celnika. Zostajesz ukrzyżowany z woli namiestnika. Przybijcie go do krzyża. Bierzcie się za drugiego, Gezma, syna Kosmasa. Zabijał, rabował ponad wszelką miarę. Dziś za to poniesie zasłużoną karę. Tak zawsze kończą Rzymu przeciwnicy. Piraci mordercy, insi buntownicy. Na krzyż. Na sam koniec został król żydowski, Jezus Nazareński. Rozebrać go.
Przybijaj.
Eli! Eli! Lama sabachtani!
Eliasza wołam, panowie kapłani. Zobaczymy, czy Eliasz wyrwie go z otchłani.
Niegodziwi się zrożą, sprawiedliwy się modli. Psi wstrętni, a nie ludzie! Nie ludzie, psi body! Będą patrzeć na tego, którego przebodli, którego wyszydzili, zbili, umęczyli, któremu święte ręce i nogi przebili. A zrozewsze się na nich piekielna paszczęka, słońce nad nimi zgaśnie i ziemia popęka.
Wykonało się.
Połamać golenie skazanym. Niech się skończy męka. Temu nie trzeba. Ten już nie żyje. Daj włócznie. Sam go przybij.
Ziemia drży! Niebo w roku! Słońce zgasło! Czy to jakiś